Tutaj wszyscy zostali poinformowani, wszyscy wiedzą, na czym stoją, możemy jechać.
Walka żużlowców: Michael Jepsen Jensen, kask czerwony, Maciej Janowski, kask żółty, Grzegorz Walasek niebieski, Tai Woffinden biały. Goście z Wrocławia na torze drugim i czwartym w kasku żółtym i białym muszą wygrać podwójnie, żeby wywalczyć remis i punkt meczowy gospodarzy ratuje jakakolwiek dwójka. Wszystko zacznie się za 3 sekundy. Jepsen Jensen, Janowski, Walasek, Woffinden, powtórka wyścigu 15. Ostatniego. Dobrze Janowski, ale świetnie też z pierwszego Jepsen Jensen. No i zobaczymy, czy para wrocławska będzie w stanie minąć Duńczyka. Robi to Janowski, wchodzi pod niego po zewnętrznej, atakuje mistrz świata, zatem w wielkich opałach będzie Michael Jepsen Jensen. To jest jeszcze możliwe. Janowski jest już pierwszy, zanim Tai Woffinden troszeczkę zblokowany, wjechał za niego i walczy bardzo dzielnie Michael Jepsen Jensen teraz z Maciejem Janowskim o pierwsze miejsce i o wygraną Włókniarza. Teraz przycina Duńczyk, robi to znakomicie i wychodzi na pierwsze miejsce. Jepsen Jensen jest pierwszy, ale być może tylko na chwileczkę. Janowski teraz szalony atak. Być może gdzieś tam się dotknęli, być może otarli się. Janowski po szerokiej będzie być może za chwilę przed Jepsenem Jensenem. Nie lekceważmy jeszcze Taia Woffindena, mistrz świata może zaatakować w każdej chwili. Janowski pójdzie po szerokiej, będzie chyba pierwszy. Jepsen Jensen musi sobie radzić z Woffindenem. Jepsen Jensen nie utrzymał Janowskiego, ten blokuje Jepsena Jensena po szerokiej. Tai Woffinden! Tai Woffinden nie dał rady, ależ był wyścig, ależ było ściganie, no i Jepsen Jensen wygrywa ten mecz w Częstochowie w sposób absolutnie niezapomniany. Znakomity bieg, znakomita taktyka wszystkich zawodników. Grzegorz Walasek tylko obserwował to z tyłu, no ale walka była do ostatnich metrów. Ty się zgadzasz z tym, że drugi dojechał Jepsen Jensen?
Myślę, że tak, ale przecież mamy fotokomórkę, więc to wszystko za chwilę zostanie wyjaśnione i sędzia nam tu przedłoży wynik tego wyścigu. Proszę bardzo.
Tak jest, 46-44 do ostatniego wirażu.
Mikkel Jepsen Jensen.
Mieliśmy emocje do ostatniego wirażu. Wynik tego meczu był otwarty, no i świetna walka na pełnych czterech okrążeniach. Na wyjściu z przedostatniego wirażu Maciej Janowski. Maciej Janowski pojechał bardzo, bardzo ostro, dostaje w tym momencie ostrzeżenie za tę jazdę, bo minął Jepsena Jensena, zajechał mu drogę, robiąc miejsce Woffindenowi. To było świetne, to było znakomite, chociaż no, zdaniem sędziego zasłużyło na ostrzeżenie, ale żużel był wielki.
Ja myślę, że tak. Myślę, że sędzia miał na myśli te ostatnie metry, gdzie Maciek Janowski przymykał manetkę gazu, żeby zablokować właśnie Jensena i umożliwić jazdę Woffindenowi po zewnętrznej części toru.
Było to na pewno dosyć niebezpieczne, bo Jensen też nie mógł sobie pozwolić na zamknięcie tego gazu i tutaj między kołem tylnym Maćka Janowskiego a przednim Jensena na pewno nie było zbyt wiele centymetrów. Ale trochę na własne życzenie Jensena. Świetny start. Trzymał się bardzo blisko wewnętrznej części toru, tego twardego toru po wewnętrznej. Tutaj był już w tarapatach, po wewnętrznej Maciek Janowski, po zewnętrznej Woffinden, który przecina linię toru jazdy. I tu dobrze się ułożyła sytuacja dla Jensena, który po zewnętrznej minął Janowskiego, a później nie rozumiem do końca dlaczego na tym pierwszym łuku, na którym pojechał świetnie po zewnętrznej, trzymał się bardzo kurczowo, szybko wyłamywał swój motocykl, tak jak tutaj bardzo wąsko i na jednym z okrążeń Maciek Janowski nie zdążył, na kolejnym już zdążył na tyle wyprzedzić Jensena, że mógł go jeszcze zablokować po wewnętrznej, więc tutaj gdyby ten niezbyt płynny wyjazd Woffindena z łuku, to myślę, że Woffinden zdążyłby wyprzedzić Jensena.
O pół koła wygrywają gospodarze po raz pierwszy w tym sezonie przed własną publicznością. Włókniarz zwycięski w najmniejszym możliwym wymiarze, zakładając pełny rezultat 46-44. No i Michael Jepsen Jensen pierwszy raz w tym roku przed swoją publicznością, jeszcze nie do końca zdrowy, zapewnia duże punkty meczowe częstochowianom. Maciej Janowski z Taiem Woffindenem, wspaniała walka do ostatnich metrów tego widowiska. No i brawa dla Spartan, bo no niewielu się tutaj spodziewało, że stworzą taki mecz, który rozstrzygnie się w ostatnim wyścigu. Tak naprawdę.